No.
To co my będziemy dzisiaj robili?
Ogórki w zalewie curry.
Curry.
Zaczynamy od zalewy.
I co z tą zalewą?
Jest 2 litry wody, 3 płaskie łyżki soli.
2 litry wody, bo ty mówiłeś, że co jest litr wody na kilogram ogórków?
Tak, litr wody na kilogram ogórków. Tu mam 2 litry, dałam 3 łyżki, bo idzie 1,5 łyżki na kilogram, jakby ktoś robił z kilograma.
Mhm. I okej.
Teraz może damy cukier.
Ile tego cukru? 600 gram około. Czy 3 szklanki mówię?
No, 3 szklanki.
Dobra.
A jak nie, to sobie ktoś odważy i będzie 600 gram.
I co teraz? Ile tego octu dajemy?
Szklankę.
Jedną szklankę.
Tak.
Wlałaś tam trochę i teraz jeszcze troszeczkę.
Tak. O, i teraz jest szklanka, bo tam wlałam, gdzie nie było pełno. Teraz jest curry, tak? 3 łyżeczki na litr. To ja muszę dać 6.
6 łyżeczek curry.
Tak.
Takie czubate.
Ja takie daję. Takie pierwszą partię robiłam też. Widzisz, to jest 3
4, 5 i 6.
i 6. Teraz zamieszam dobrze, doprowadzę do wrzenia. A jak będzie wrzało, będzie zagotowane, to będziemy zalewać gotowe ogórki. No dobrze. I teraz do wrzenia. A w międzyczasie przygotuję sobie ogórki do słoików, powkładam.
Dobra. To co teraz? My tu mamy pomocnika, nie?
Teraz dzielimy ogórki, kroimy.
Mhm. No takie paski.
No na takie paski. Jak jest mniejszy ogórek, to na 4 części, jak jest większy, to przykładowo na 6 części. Ja robię ogórki w słupki. Niektórzy robią w plasterki, według życzenia, jak kto sobie chce. I teraz pokroimy ogórki, obierzemy cebulę, pokroimy w plasterki cebulkę i do słoików jak będziemy układać, to będziemy układać na dno cebulę, ogóreczki, słupki ciasno, znowu cebulki i dalej. I jak będzie się gotowała zalewa zagotowana, to zalejemy i po całej robocie.
Czyli nic skomplikowanego.
Nic skomplikowanego. A pychotka całą zimę. Ewelinka, prawda?
Proszę, ona się nawet nie odezwie. Się boi. Bo wie, że ja to wstawię potem.
No a teraz będziemy kroili cebulę w piórka, w półksiężyce. Jak będzie cebula, to będziemy układać ogóreczki do słoików. Mało to jeszcze obierzemy. A jak będziemy wkładać do słoika, to się zorientujemy, Tomciu, czy jest, wystarczy nam tej cebuli, czy nie. Jak ktoś lubi więcej cebuli, to sobie może dać więcej cebuli.
To co ty tutaj cały czas mieszasz tam tę zalewę?
Dobrze. Tak, cały czas mieszam, żeby on się rozpuścił, bo taki osad, jak się roztapia taka ilość cukru, to osadza się na dnie i się robi taka warstwa.
Mhm.
Jakbyś nie mieszał, to będzie no, warstwę przyklejoną cukru.
Będziemy mieli na spodzie warstwę.
Czy w takie drobne piórka, tak? Już nie będziemy tego.
Takie drobne, nie, taką cebulę będziemy wrzucać.
I co, jak mamy pokrojone, to już teraz do słoików, tak? I ogórki, i cebulę.
Tak, wszystko wkładamy do słoików, a później zalejemy tylko.
Mhm. I co, na dno cebulę, tak?
Tak.
To teraz ogórki, tak?
Tak, teraz ogóreczki. Ciasno do słoiczka.
Ciasno.
Ciasno. I równiutko.
I one tak ciasno są, tak? Ułożone.
Tak.
I co, na wierzchu jeszcze cebulkę?
Tak, na wierzchu jeszcze cebulkę. I teraz jest spokój już.
I już czekamy na zalewę.
Czekamy tak, teraz na zalewę. No to mamy już zalewę przygotowaną. Zagotowała się. Za chwileczkę będziemy zalewać. No
To z tych, co mieliśmy, to wyszły nam te
tak, z 2 kg to wyszły nam 3 takie słoiki. 4. Jeden i jeden duży.
trzy takie mniejsze i jeden ten duży, nie?
No.
I co? I teraz będziemy zalewać. Co, nawet jak zostanie tej zalewy trochę, to można sobie...
Tak, to przeleję do słoika, zakręcę i wykorzystam ją jutro czy pojutrze, bo następną partię będę robić.
Okej.
No.
I teraz co? Już zakręcamy je i co?
A teraz zakręcamy i odwracamy do góry.
No.
Sprawdzamy, czy nie
Może ja ci je pozakręcam.
leci. Nie, to musi być dopasowane. Tak.
No jeszcze masz krzepę. No i dobra, one są już gotowe teraz?
No, teraz są gotowe, wszystko jest zrobione, lecz były odwrócone do góry dnem, żeby sprawdzić, czy nie przeciekają.
I nie przeciekają.
Nie, wszystko gra.
I co teraz?
Teraz powkładam je, włożę je do garnka i zapasteryzuję. Od chwili zagotowania 5 minut. I od chwili jak się zagotują, to będzie 5 minut.
No i dobra, i powiedz, jak już skończymy je, zapasteryzujemy, ugotujemy, to co dalej?
To z powrotem wyjmę, przewrócę na drugą stronę, bo czasami pod wpływem gorąca może puścić gdzieś nakrętka.
Można już je od razu jeść? Aha, jeszcze może puścić.
Jeszcze raz sprawdzić. I one nie można je od razu jeść, tak minimum ze 2 tygodnie poczekać.
Ze 2 tygodnie.
Jak ktoś tak, a później najlepiej jak odstoją w swoje takie, jak ja to mówię, do jesieni.
Mhm.
Nie? Z miesiąc dobry, ponad miesiąc, bo potem całą zimę.
Bo u nas całą zimę potem stoją, nie? No dobra, to co, pasteryzujemy i...
Pasteryzujemy.
Czyli 5, czyli...
Od chwili zagotowania ja 5 minut pasteryzuję.
I to już wszystko. I potem można wyciągnąć, sprawdzić, czy już nie ten, czy już...
I wszystko. Tak, przywrócę do góry dnem. Jeżeli nie przecieka, to jest, a jeżeli będzie przeciekać, to się dokręci jeszcze raz i wstawię na 2-3 minuty.
To co, my już pasteryzujemy i wszystkim życzymy smacznego.
Tak jest.
Tak? I polecamy jeszcze inny film z ogórkami, który też jest na kanale. To jest z ogórkami jakimiś?
Ogórki z chili.
Ogórki z chili. Wszyscy się zajadają u nas.
No.
No to smacznego.
Smacznego.
A to jeszcze tylko, bo to jest akurat ważne, myślę, że już skończyliśmy, ale jeszcze tutaj dogrywamy. Wody tak mniej więcej co?
Ja tak na 3/4, żeby słoika sięgało.
Okej, nie muszą być słoiki całe, przecież wcale zalane, nie?
Nie, nie muszą, nie no, bo pod pokrywkę będzie woda, wiesz, za chwilę jak się będzie gotować, to nie jest tak.
Mhm. No i dobra, i gotujemy.
No, okej.
No to smacznego.
Tak, jeszcze raz.